No i tak się prezentuje to danie. Jest to kurczak po chińsku. Naprawdę dosyć fajna porcja. Sanok, bar orientalny Dozo Azja. Zapraszam na testy. Tak się prezentuje na wejściu. Tak wygląda sala. Naprawdę bardzo ładnie. Jest tutaj kurczak podany z warzywami w bardzo fajnym sosie, naprawdę super. Oczywiście standardowo ryż i surówka. No i zapraszam do testu. Jest tutaj sos słodko-kwaśny, który jest naprawdę słodki. Mięsko jest bardzo dobrze doprawione, naprawdę super. Czuć taką naprawdę mocną pikantność, ale nie jest to danie ostre. Warzywa są twarde, czyli tak jak moim zdaniem powinny być, nie są rozgotowane. Mięsko jest naprawdę super przyprawione i w ogóle miękkie, smaczne. Więc naprawdę mega super sprawa. Taki koszt takiego dania to jest 31 zł. Ryż jest naprawdę super, drobny ryż, nie jest poklejony ani za suchy. Naprawdę świeży, super sprawa. Tak samo surówka. Świeża, bez jakiejś dużej ilości wody. Mega super sprawa. Moja ocena to jest 9, cena do jakości 8. Zapraszam.